Nasza pierwsza wycieczka, przyjechaliśmy do Saint Paul de Vence, jednego z najbardziej pięknych, romantycznych, średniowiecznych miasteczek na południu Francji i totalnie artystycznych. Saint Paul de Vence to miasteczko absolutnie magiczne, miasteczko historii, miasteczko sztuki. Jest tutaj mnóstwo galerii sztuki. E, historycznie, słuchajcie, Saint Paul de Vence to była głównie e, hodowla kwiatów i produkcja wina. E, natomiast z uwagi na to, jak pięknie jest położone, jak piękna jest ta architektura średniowieczna, e, to zaczęli tutaj przyjeżdżać artyści e, pod koniec dziewiętnastego wieku, na początku dwudziestego. No i w tej chwili jest to absolutnie miasteczko sztuki. Ja naprawdę nigdzie chyba nie widziałam tylu galerii sztuki na metr kwadratowy, co tutaj. Saint Paul de Vence zaczynamy od lunchu w Bureau Alley. Prześliczne miejsca. Kuchnia jest norweska, więc umieramy ze śmiechu, bo wczoraj przyjechaliśmy, jedliśmy w, e, bliskowschodnie jedzenie, dzisiaj norweskie. Mam nadzieję, że przyjdzie w końcu czas na kuchnię francuską. Mój gofr norweski ze śmietaną, łososiem, kawiorem, marynowaną cebulką. Ale to ślicznie wygląda. Piotrek ma łososia, pastę rybną, twaróg, warzywa i sery. I do tego taki chleb ziarnisty, a Stefcia wielka sałata. Jedną z atrakcji Saint Paul de Vence jest fontanna pochodząca z tysiąc osiemset pięćdziesiątego roku. Niestety nieczynna. Więc sobie nie wiem, dlaczego cieszy się taką popularnością. Może spełnia życzenia. Jest sobota, no i środek wakacji, więc oczywiście jest bardzo, bardzo tłoczno tutaj. Galeria Got, Etienne, Esperance, nadzieja, oczekiwanie. Galeria Le Fakis, Prison, kamienna kamera, popartowa Galeria trzysta trzydzieści siedem. Tu również popart. Tak już mocno ograny, powiedziałabym. Ale przy tych starej architekturze to wygląda super fajnie. Galeria Gantois, Riviera. Stefcia znalazła sklep, gdzie jest wszystko z truflami. Idziemy. I oczywiście jest to tak przepięknie zaaranżowane, że człowiek od razu ma ochotę wszystko kupić. Co tam, królewno? Degustacja. Super.
Sole, oliwy, przyprawy. Jestem zakochana po uszy w Saint Paul de Vence. Kolejne cudne miejsce ze sztuką. I dotarliśmy na jeden z końców miasteczka przy bramie, końców grodu tak naprawdę. Tutaj jest cmentarz, na którym jest grób Marka Chagalla. I właśnie ten grób chciałam odwiedzić. Zobaczcie, jak ten cmentarz jest pięknie położony. Tam już jest morze. Jest. Tu jest miejsce spoczynku Marka Chagalla i Wawy Chagall. Artysta odszedł w osiemdziesiątym piątym roku, a w Saint Paul de Vence mieszkał przez ostatnie lata życia. Na grobie jest mnóstwo kamyków, zgodnie z tradycją żydowską. Bardzo rzadko pokazuję Wam cmentarze, a jeżeli pokazuję, to są bardzo specjalne miejsca. Z pewnością ten cmentarz do takich należy, bo okolica, w jakiej się znajduje widok, jaki się stąd roztacza, to jest po prostu coś niezwykłego. Pamiętam, że pokazywałam Wam cmentarz w Zakopanem, który jest również bardzo urokliwy, przepiękny. I pokazywałam Wam też cmentarz w Wojnowie na Mazurach. Czy może być piękniej? Chodzę jak zaczarowana. I te uliczki nie mają końca, słuchajcie, jest tak ślicznie. Tak naprawdę tutaj nie ma miejsca, gdzie by było nieładnie. To jest coś niesamowitego, prawda, Stefi? No sami spójrzcie, może być piękniej, może być bardziej romantycznie. W tym domu mieszkał malarz Paul Brisset, a tutaj poeta Jacques Prévert. I te uliczki, uliczki, uliczki kamienne, małe drzwiczki, doniczki. No słuchajcie, ja nawet zaczynam rymować, jak tu jestem. To jest niebezpieczne. Gdybym miała, słuchajcie, wybrać, gdzie bym się urodziła, to chyba właśnie byłoby to takie miasteczko. Ale na to niestety nie mamy wpływu. Natomiast cieszę się, że mam tyle szczęścia, że mogę takie piękne miejsca oglądać. I mogę się z wami dzielić. Kościół Świętego Pawła, Église de Saint-Paul, najważniejsza świątynia w mieście. Powstała w piętnastym wieku. Potem oczywiście wielokrotnie była poddawana renowacjom, ale sklepienia są oryginalne.
Pędzimy jeszcze do Fondation maeght. Zobaczyć kilku bardzo interesujących artystów. Jesteśmy na miejscu Fondation maeght. O tym miejscu powiedziała mi nasza gospodyni, właścicielka naszego pensjonatu, Sandrine, która też interesuje się sztuką i powiedziała, że jeżeli lubię sztukę współczesną, to absolutnie to muszę zobaczyć. Joan Miro, Barbara Hepworth, Eric Dittmann, Germain Richier. A tutaj przepiękny Calder. Joan Miro. Ci z Was, którzy oglądali ostatnio mojego vloga z Barcelony, to byliśmy tam w Fondation Miro. I słuchajcie, akurat to miejsce, czyli Fondation maeght, zaprojektował również Joseph Louis Sert, czyli ten sam architekt, który zaprojektował Fondation Miro. I zwróćcie uwagę, że podobnie jak w Barcelonie, ta architektura idealnie wpisuje się zarówno w krajobraz, jak i koresponduje z tradycyjną architekturą regionu. Joan Miro w sadzawce przed wejściem. Wystawa w sercu abstrakcji. Jean de Gautet, jego linie, siedemdziesiąty siódmy rok. Bernard Paget, Noël Dolla, to również lata siedemdziesiąte. To również Bernard Paget, kompozycja z drewna i butelki. Ale pięknie to jest zestawione z tymi pracami. W tle Antoni Tàpies sąsiaduje z Christo. Pierre Manzoni. Tutaj na pierwszym planie César, a w tle Vanowa. Manuel Rivera. A tutaj również César. Regl. A tutaj Angerman. A, jest piękna ta praca. Obydwie są piękne. Świetnie ze sobą gadają. Naprawdę świetna jest ta wystawa, słuchajcie. Kochani, świetna wystawa, polecam. Trwa do listopada tego roku, także jeżeli będziecie gdzieś tutaj w okolicy Saint Paul de Vence, to naprawdę warto ją zobaczyć, bo jest to taki bardzo dobry przekrój abstrakcji francuskiej od lat pięćdziesiątych do osiemdziesiątych. A w drugiej części fundacji kolekcja stała, przepiękny Chagall.
Ogromny format. Może skręcę tak od tyłu panią, żebyście zobaczyli, bo ta skala jest naprawdę nieprawdopodobna. Alberto Giacometti. Uważam, że troszeczkę niefortunnie tutaj jest usytuowany na tle tego okna pod światło, dlatego że giną zupełnie detale. Tutaj bardzo ładny szkic Giacomettiego. No i przepiękny wielki Bonnard. I on akurat doskonale koresponduje z ogrodem za oknami. A słuchajcie, w fundacji jest też przepiękny park rzeźby. Tutaj Miro. I zobaczcie, co tu się dzieje. Jak jest pięknie. Cudowne miejsce. Tutaj labirynt Miro. Fontanna Paula Berry. No, znalazłam takie miejsce na dziedzińcu, gdzie wspaniale widać to założenie. Nie chcę się stąd wychodzić.